Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na TBR, czyli na odcinek z planami czytelniczymi na kolejny miesiąc. Będzie to wrzesień. W tym odcinku opowiem Wam o książkach, które pragnę przeczytać oraz o akcji czytelniczej, którą planuję zorganizować, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. W ramach takich informacji wstępnych chciałabym tylko zaznaczyć, że TBR-y oczywiście to są odcinki bardzo mało merytoryczne, przeglądowe. No i chciałabym od razu uprzedzić Was, że mam pewien problem z połową twarzy, konkretnie z tą połową, więc jeżeli będą jakieś trudności w mówieniu, w moim wysławianiu się, no to z góry Was za to przepraszam. Zapraszam do odcinka. Wracamy z maratonami. Po czerwcu, kiedy odbył się ostatni maraton, czyli maraton grecki, była dwumiesięczna przerwa od maratonów, które miały na celu poznawanie książek związanych z jakimś obszarem świata. Postanowiłam trochę sobie przemyśleć formułę tych maratonów. Nie ukrywam, było to też dla mnie dosyć pracochłonne, to znaczy jeżeli przede wszystkim chodzi o czytanie tych książek. Natomiast ja bardzo lubię te maratony, tak sama dla siebie, one mnie po prostu motywują do tego, żeby też książki z moich półek wyczytywać. Postanowiłam wrócić z tymi maratonami w trochę innej formie, przede wszystkim słuchając Waszych wskazówek, a mianowicie, że nie jesteście w stanie przeczytać książek z maratonów w przeciągu tygodnia. Postanowiłam rozszerzyć te maratony do miesiąca, dlatego teraz nie będzie maratonów tygodniowych, tylko właśnie miesięczne. No i pierwszym wrześniowym maratonem będzie miesiąc angielski. Oczywiście chciałam powiedzieć tydzień. Miesiąc angielski. Dlaczego angielski? Z dwóch powodów. Przede wszystkim jadę do Anglii po raz pierwszy w moim życiu, we wrześniu właśnie. Nagram tam jakieś na pewno kadry. Myślę, że będą interesujące, zwłaszcza że odwiedzę takie miejsca jak na przykład Muzeum Jane Austen czy Muzeum Harry'ego Pottera. No i właśnie te kadry umieszczę w filmie z tygodnia angielskiego. Chciałabym też trochę bardziej się przyłożyć do tych filmów, żeby one miały postać taką trochę bardziej vlogową, żeby były po prostu dla Was bardziej rozrywkowe. I też pozwolił mi na to fakt, że te maratony będą troszeczkę rozciągnięte w czasie. To jest pierwszy powód, a drugim powodem jest to, że latem organizowałam i wciąż zasadniczo organizuję taką akcję, która ma na celu czytanie książek Jane Austen. Ta akcja trwa do końca kalendarzowego lata, więc bardzo fajnie łączy się z miesiącem angielskim. Można wtedy oczywiście książki Jane Austen czytać. Ja też na pewno jeszcze jedną książkę Jane będę czytać, bo wszystkie inne zdążyłam do tej pory przeczytać. Zostało mi jedynie Opactwo, które zamierzam właśnie przeczytać sobie w drodze do Muzeum Jane Austen. Jeżeli chodzi o książki angielskie, to nie ma problemu z wyborem, ponieważ jest ich naprawdę bardzo dużo.
Ja sobie wybrałam pozycje następujące. Oczywiście nie wiem, czy uda mi się przeczytać je wszystkie. To są jakieś takie pozycje, które mają mnie zainspirować. Przede wszystkim Agatha Christie. Bardzo mi się oczywiście z Anglią kojarzy, klasyka kryminału. I mój wybór padł na książkę Tajemnicza historia w Styles, przede wszystkim dlatego, że bardzo klimatyczny wydawał mi się opis, który opowiada o starej angielskiej posiadłości, rodzinnych niesnaskach i skandalach. Bardzo lubię takie klimaty, bardzo lubię spędzać czas czytając książki Agaty Christie, więc myślę, że tutaj będzie to doskonała, jakościowa rozrywka dla mnie. Ostatnio sobie przypomniałam, a właściwie ktoś mi przypomniał o książce Kazuo Ishiguro Okruchy dnia. Została mi zresztą ta książka wybrana na rok 2023 do przeczytania i ona też wydaje mi się doskonale do tygodnia angielskiego pasuje. Przede wszystkim dlatego, że pisarz jest Brytyjczykiem japońskiego pochodzenia, ale również ze względu na samą fabułę tej książki, która opowiada o starszym kamerdynerze, który poszukuje swojej dawnej miłości. Już Wam mówiłam przy okazji <laughs> tej książki, kiedy o niej wspominałam, że widziałam ekranizację, którą bardzo lubię, z Anthonym Hopkinsem oraz Emmą Thompson. Dlatego mam nadzieję, że książka <laughs> również bardzo mi się spodoba i już się nie mogę doczekać lektury. Z Anglią oczywiście też bardzo kojarzy mi się Charles Dickens, więc myślę, że pora na kolejną lekturę tego pisarza i mój wybór padł na coś lekkiego, <laughs> mam nadzieję, czyli Olivera Twista. Jest to opowieść o chłopcu, który trafiał od sierocińca do sierocińca. Jest to historia, którą poniekąd znam, ponieważ również widziałam ekranizację wyreżyserowaną przez Romana Polańskiego. Bardzo chętnie poznam pierwowzór literacki oczywiście. Mam to wydanie ze Świata Książki, które kupiłam sobie w Biedronce i chyba takie właśnie wydanie będę czytać, chociaż trochę się obawiam, bo tekst jest tutaj raczej taki gęsty, ale mam nadzieję, że nie będzie mi to przeszkadzało. Postanowiłam również przeczytać coś sióstr Bronte i mój wybór padł na <laughs> znowu coś dosyć krótkiego, czyli Agnes Grey. To jest książka, którą już raz zaczęłam czytać chyba podczas jakiegoś czerwcowego weekendu, ale nie pamiętam dokładnie i stwierdziłam, że muszę ją zacząć czytać od początku, ponieważ jakoś wtedy się nie skupiłam na lekturze. Jest to pozycja krótka. Wydaje mi się, że opowiada o kobiecie, która musi zostać guwernantką i o jej po prostu losach. Myślę, że to będzie też taka fajna, lekka lektura. Mam tutaj coś Elizabeth Gaskell, czyli znowu taką krótką książeczkę, Panie z Cranford. Znowu widziałam ekranizację serialową od BBC, którą bardzo lubię, natomiast wiem, że ta ekranizacja jest uzupełniona o różne wątki, no ale znowu chętnie poznam pierwowzór literacki. Akcja książki rozgrywa się oczywiście pod koniec XIX wieku w takim miasteczku Cranford, gdzie mieszkają przede wszystkim kobiety, panie starsze, wdowy, stare panny.
I ta książka właśnie opowiada o tej społeczności. Myślę, że zapowiada się bardzo fajnie. Tak jak Wam powiedziałam, została mi ostatnia książka Jane Austen w tym maratonie do przeczytania spośród tych książek, które przeczytać sobie chciałam ponownie. I jest to Opactwo Northanger. To jest moja najmniej ulubiona książka Jane, natomiast podejdę do niej z świeżym spojrzeniem, bez żadnych negatywnych oczekiwań i mam nadzieję, że mimo wszystko odkryję w niej coś, czego przy poprzednich czytaniach nie zauważyłam. Chciałabym też przeczytać coś Sary Moss i mam na półce dwie nieprzeczytane książki tej pisarki. Do tej pory przeczytałam tylko Mur Duchów, który bardzo mi się podobał. No i chciałabym przeczytać Nocne Czuwanie albo Ciche Wody. Wydaje mi się, że prędzej przeczytam Nocne Czuwanie, przede wszystkim dlatego, że fabuła wydaje mi się tutaj bardziej interesująca. Poza tym mam tę książkę też w TBR-ze na rok 2023. Fabularnie ta książka opowiada o bohaterce Annie, która pewnego dnia odkrywa w swoim ogrodzie szkielet dziecka i rozpoczyna własne dochodzenie. To jest taka książka bardzo też skupiona na relacjach rodzinnych Anny. Myślę, że może być ciekawa i bardzo klimatyczna. Słyszałam o niej dużo dobrego, chociaż wydaje mi się, że jest to pozycja raczej mało popularna. No i podczas tygodnia <laughs> angielskiego wypadałoby też przeczytać jednego grubaska. Nie przeczytam dwóch tych książek, więc muszę wybrać. I wybór mój padnie albo na Posiadłość East Lynne, albo na Żonę i córki <laughs> Elizabeth Gaskell. Ja zdaję sobie znakomicie sprawę z tego, że ja te książki pokazywałam w TBR-ach 150 razy, ale teraz mam w końcu powód i motywację, żeby je przeczytać. Zresztą już wcześniej bardzo chciałam, ale te gabaryty jakoś mnie odstraszały. No, na razie bardziej składam się ku żon i córek, ale z drugiej strony już będę czytała jedną książkę Elizabeth Gaskell, czyli Panie z Cranford, więc zastanawiam się, czy jednak nie wybrać sobie Posiadłości East Lynne. Te książki są naprawdę ciężkie, a ja nimi jakoś tak manewruję nieporęcznie. Na pewno coś z tych książek przeczytam podczas tygodnia. Na pewno coś z tych książek przeczytam podczas miesiąca angielskiego, na pewno Wam o tych książkach opowiem. Oprócz tego oczywiście będę oglądała angielskie filmy i seriale. Już nawet serial zaczęłam, a właściwie znowu go oglądam, odświeżam go sobie i jest to serial The Crown na Netflixie, czyli serial, który opowiada o monarchii brytyjskiej. Ja widziałam kilka sezonów tego serialu, natomiast chce ze mną oglądać ten serial od początku mój mąż, dlatego musieliśmy zacząć od pierwszego sezonu i pierwszego odcinka. Ten serial jest naprawdę doskonały, bardzo klimatyczny, bardzo zniuansowany. Pierwszy sezon moim zdaniem to jest arcydzieło i ogląda mi się go niesamowicie dobrze. No i oprócz tego oczywiście na pewno będę oglądała dalej ekranizację twórczości Jane Austen i różne angielskie filmy, komedie romantyczne, bo ja bardzo lubię w ogóle angielski klimat i to poczucie humoru, więc z dużą przyjemnością wchodzę w ten miesiąc angielski i Was do tego również bardzo serdecznie zapraszam.
Jeżeli chodzi o nowości, które chciałabym przeczytać, to wiem, że we wrześniu ma mieć premierę najnowsza książka Taylor Jenkins Reid, Carrie Soto is back, Carrie Soto powraca. I troszeczkę mój entuzjazm co do książek Taylor Jenkins Reid opadł po Malibu płonie, które niestety mi się nie podobało. Wcześniejsze książki Taylor podobały mi się dużo bardziej. Chodzi mi tutaj oczywiście o Siedmiu mężów Evelyn Hugo czy o Daisy Jones and the Six. Natomiast Malibu płonie to była dla mnie książka wysoce rozczarowująca. I tam pojawiła się właśnie postać tenisistki Carrie Soto i właśnie o tej tenisistce, o jej życiu zawodowym i prywatnym opowiada książka Carrie Soto powraca. Przeczytam tą książkę, ale nie mam wobec niej wielkich oczekiwań, raczej liczę na taką niezobowiązującą rozrywkę. Kolejna książka, która mnie interesuje, to pozycja napisana przez Rebekę Makkai. Mam do Pana kilka pytań. Z tym, że ta książka nie do końca fabularnie mnie interesuje, raczej chcę ją przeczytać przez postać autorki, ponieważ bardzo lubię jej książkę Wierzyliśmy jak nikt. Mam do Pana kilka pytań. To książka, która skupia się zasadniczo na wątku kryminalnym. Opowiada o pewnej podcasterce, która próbuje rozwikłać sprawę z roku 1995, kiedy pewien pracownik techniczny Omar został skazany za zabójstwo i ona na nowo wchodzi w tą sprawę i okazuje się, że tam nie wszystko było sprawdzone tak jak należy i najprawdopodobniej być może Omar tego zabójstwa nie popełnił, więc pewnie będą tam jakieś wątki, myślę, że takie rasowe, jakieś uprzedzenia, które mogły wpłynąć na wyniki śledztwa. Tematyka jest ciekawa i szczerze mówiąc trochę mi się też kojarzy cały ten podcast z fabułą takich książek, które czytałam sobie podczas letnich wieczorów i popołudni, czyli Przewodnik grzecznej dziewczynki po zbrodni, chyba tak się nazywają te książki, one są takie bardzo rozrywkowe i też opowiadają o dziewczynie, która musi rozwikłać jakieś zagadki kryminalne z przeszłości i prowadzi podcast. To jest oczywiście w formie takiej typowo rozrywkowej, młodzieżowej, a tutaj na pewno będzie na poważnie. Jestem ciekawa tej książki, ale też nie jakoś bardzo. Na pewno sobie ją przeczytam, ale jeżeli nie zdążę we wrześniu, to też się nic nie stanie. No i ostatnia książka z nowości, która mnie interesuje, to są dzienniki Alana Rickmana, Prawdziwie do szaleństwa. Mam jakiś taki etyczny problem z wydawaniem dzienników po śmierci danej osoby. Nie jestem pewna, jak to wyglądało w tym przypadku. Czy Alan Rickman pisał te dzienniki po to, żeby one zostały opublikowane?
Czy on się zgodził na ich publikację przed śmiercią? Nie wiem, jak to wyglądało. Szczerze mówiąc, też o tym nie czytałam. Wiem natomiast, że interesuje mnie postać Alana Rickmana. Uważam, że to jest znakomity aktor. Dodatkowo przedmowę do tych dzienników napisała Emma Thompson, która jest moją ulubioną aktorką, więc chętnie sobie takie dzienniki przeczytam. Natomiast nie wiem, czy będę się czuła komfortowo czytając je. Jestem ich ciekawa, wiem, że te dzienniki mają chyba swoją premierę pod sam koniec września. No i jeżeli chodzi o zaległości, to mam tutaj przygotowaną tylko jedną książkę, ale bardzo chcę ją przeczytać, ponieważ już naprawdę zabieram się do niej 3 lata, naprawdę, 2 lata, dobrze. I ona jest taka łatwa do przeczytania, rozrywkowa, więc naprawdę nie wiem, dlaczego jeszcze jej nie przeczytałam. Jest to kontynuacja cyklu Nevermoor, czyli Wundermistrz. To właściwie się nazywa chyba inaczej niż Nevermoor ten cykl. Nie wiem teraz dokładnie, nie pamiętam, czytałam to bardzo dawno temu. To jest bardzo rozrywkowe, to jest seria fantasy dla młodzieży. Mamy tutaj dużo o takiej akademii, wiele podobieństw do Harry'ego Pottera. Wrzesień jest idealnym miesiącem na tego typu książki, więc mam nadzieję w końcu tą książkę przeczytać. Chociaż już szczerze mówiąc nie pamiętam, co się tam działo w pierwszej części, ale nie szkodzi, przeczytam i tak. I mam nadzieję, że będę się na tej książce bawiła dobrze. No i to tyle w tym TBR-ze. Przepraszam Was za wszystkie potknięcia. Dosyć trudno mi się mówi, ale mam nadzieję, że tego aż tak nie widać. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym miesiącu angielskim. Zapraszam Was bardzo serdecznie do niego. Dziękuję Wam za to, że oglądacie. Podzielcie się Waszymi planami czytelniczymi na wrzesień. Dzięki za oglądanie raz jeszcze. Cześć!